Mega popularny napój afrodyzjakowy. Ja oczywiście nie potrzebuję, ale jak ktoś potrzebuje, przedstawiam wam Sex Coffee. Powtórzymy początek, dlatego że się pojawiał Ludwik z tyłu. Nie wiem, dlaczego Ludwik się pojawia, jak od razu jest napój afrodyzjakowy, ale Ludwik był. Sex Coffee. Yeah. To jest bardzo niebezpieczne. Nie pij więcej niż 4 razy w tygodniu, bo <laughs> kręci. Okej, proste są składniki. Potrzebuję dodawać jedną łyżkę kakao gorzkie. Kakao dodaje energii, dodaje wytrzymałość, czyli jest mega, mega zdrowy. Dodaję teraz cynamon. Cynamon też dodaje energii i też podnosi troszeczkę libido. Jedną łyżkę dobrego miodu do środka. 2 łyżki mleko kokosowe, wiadomo, że to jest zdrowy tłuszcz, też dodaje energii. 2/3 filiżanki kawy dodaję, mieszam, aż zaczyna to się pienić. Ale to już pięknie pachnie. Troszeczkę jeszcze kawunie. Widzisz, piana się pojawiła teraz na górze. Mogę dodawać dopiero teraz maca. Jest to korzeń roślin, który rośnie w Peru. Inaczej też nazywany Viagra z Peru. Nie dodawaj macy, jak dodawałeś kawą gorącą, bo po prostu spalisz całe zawartości, której ma maca. I widzisz, znowu piana się pojawia na górze, to znaczy, że nasz sex coffee jest gotowy.
Just wanna hold you.
Oto sex coffee.
Your body next to mine.
Poza tym, że ma różne efekty działania, to jest pyszna kawa. Jest słodka, czujemy właśnie gorzkość, troszeczkę jeszcze od czekolady. Koniecznie pijcie razem właśnie taki sex coffee 2-3 razy w tygodniu i napiszcie mi w komentarzach, czy są jakieś działania, czy nie. Jestem bardzo ciekawy. <laughs> Nie, nie mogę takie rzeczy mówić. <laughs> Nie mogę. Życzę wam miłego wieczoru. Do zobaczenia, pa.
Tell me what you're gonna do now.